Hej, przed chwilą obejrzałam jeden odcinek wyznań. Chciałam podzielić się moją historią. 2 lata temu poznałam chłopaka na pewnym czacie. Podałam mu mój Skype. Kilka razy kontakt nam się urwał. W styczniu tego roku za namową mojej przyjaciółki zadzwoniłam do niego. Oboje się rozumieliśmy, lubiliśmy te same rzeczy, ale był jeden mały problem. Mieszka za granicą. Rozmawialiśmy codziennie, przez całe dnie i noce. Chciał, żebym była jego dziewczyną. Zgodziłam się, mimo że dzieliła nas taka duża odległość, był wspaniałym chłopakiem. Martwił się o mnie, starał mi się pomagać jak mógł. Miał przyjechać na wakacje do mnie, tak też było, przyjechał. Było jeszcze lepiej, był idealnym chłopakiem. Troszczył się, pytał, czy brałam leki, kilka razy jechał ze mną do lekarza. Spędzaliśmy każdy dzień razem. Ale wakacje niestety się skończyły i musiał wracać i było tak jak wcześniej. Przyjechał pod koniec października, ponieważ miał wtedy ferie i znów było świetnie. Niestety moje szczęście postanowiło mnie opuścić. Na początku grudnia zaczęliśmy się ciągle kłócić, aż doszło do tego, że ze sobą zerwaliśmy. Pisał do mnie, że mam się zabić, chociaż nic mu nie zrobiłam. Strasznie mnie to zabolało i boli aż do dzisiaj. Nie wiem, dlaczego tak mnie potraktował, skoro to ja jemu się znudziłam. Nie umiem się pogodzić z jego stratą, ponieważ wciąż go kocham. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.